Jak co tydzień.
No co tydzień przecież są wrzucane. Co ty?
No a my co, co, codziennie nagrywamy, no i to po prostu...
No właśnie, i będą na zapas. Żeby były na zapas.
No ale właśnie to trzy dni temu było, ale ja, ale no, dlaczego po prostu nie wrzucić po prostu kolejnego?
No, żeby utrzymać regularnie, wrzucać w ten sam dzień, a nie... A nie raz po prostu kiedy mi się zachce. Bo jak...
Ale właśnie tak powinno być.
No nie. Powinno być reg- regularnie.
No tak.
Dobra. Trzeba ich tu.
Kurde, a ja kiedyś miałem pistolet.
Ja też właśnie miałem kiedyś tu pistolet. Dobra, trzeba po prostu chyba zejść na dół. Strzel- ich zestrzelać. Żeby zdobyć pistolet.
Kurde, ja strzelałem w jednego gościa.
O!
Nie działa. Panie, idź ode mnie! Panie, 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 panie. Ej, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Aha, ja wiem, bo tu z każdym... Aha, no tak! Przypomniało mi się, przecież z każdym kolejnym dniem po prostu dostajesz inny pistolet.
Każdą nocą. Ale teraz to jakieś ticketsy są.
Aha. Gdzie, gdzie ty masz ticketsy?
Nie. Wyszli! Chodzą do mnie! Ile ich jest?
Gdzie to... Gdzie oni są? Gdzie ty jesteś?
Jestem gdzieś na dachu jakoś. W takim dachu.
Ja też jestem na dachu.
Nie no, jestem tak jakby tak pod dachem. Jestem na środkowym ten levelu.
No to chodź do góry.
Piętrze czy tam byle co.
Czemu ty poszedłeś?
Ale nie mogę, jest ich tak dużo wszędzie. I też, i też biegam tak jakby była kupa w moich majtach. <laughs> Ja nie mogę. Jak ja biegam? Dlaczego ja biegam tak jak jest kupa w moich majtach? Dlaczego ja biegam tak? Stop it. Linda, gdzie jesteś?
Prawie, że na ostatnim piętrze.
Dole czy na górze?
No u góry. No przecież na, na dachu się respa... O, o, widziałem cię!
O! Ochrynka, no.
Ta.
Dawaj, strzelamy.
Ta. Dobrze wam. <gasps> Jezu. Myślałem, że spadnę już prawie. Dobra, ja idę do góry. Zobaczyć, ile zostało do... żeby dostać pistolet.
Dobra, kurde, dalej. Niech już się skończy ten dzień. Niech zacznie się kolejny.
A, dostajemy co inny dzień. A no, zapomniałem.
No. No co?
Nie no, mówiłeś, no ale są jakieś ticketsy, że możesz kupić rzeczy, że jakieś tickets. A nie, to jest upgrade, a... O, trafiłem zombiaka.
O, zaraz będzie kolejny dzień, będzie pistolet zaraz. Już jest pistolet, mam pistolet.
Mam pistolet. Ej, mamy pistolet. Gdzie jesteś, Kodeina?
Zszedłem na dół. Na piętro niżej. Ale mało to ma naboi.
No wiem.
Kurde. Kurde, jak to mam mało.
Za dużo zombiaków!
Gdzie jesteś?
Dole kompletnie!
Chodź, chodź na górę.
Boss big guy! Boss big guy! A!
Idę.
Nie, ja nie mogę wyjść na górę, no bo jest na środkowym piętrze jakiś boss big guy.
O, siema.
Gdzie? Jest jakiś zombiak!
Do góry idź.
Zombie big guy!
Idź do góry, za dużo ich tu.
Zombie big... On może cię dorwać na...
Widzę tego big...
Może cię po, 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 potrawić. On, on, on cię weźmie, patrz, widzisz? Może wejść na górę. Dlaczego idzie za mną?
Pomagam ci. Dobrze, po nim. Reload.
Zombie Big Boss. Strong big guy, zombie big boss, more health, faster speed. Kurde.
Dwunasta.
Idę do, co, co, co będzie następne? Co będzie? A, shotgun, Jezu! Ten shotgun coś czuję, że będzie mega wolny.
Nie, cier... nie, nie cierpieliśmy shotguna, Cody.
Nie wiem, nie pamiętam.
No ja pamiętam, nie cierpieliśmy tego, Cody. Będziesz... Albo zupgrade'owali jakoś, że lepszy jest, albo po prostu bardzo złe.
Dawaj! Strzelać w nich! Zabijamy ich!
Jest, jest, jest czwarta.
Jezu, jeszcze tak dużo do tego.
Patrz, jak ja biegam, Cody, tak jakby była kupa w moich majtach.
Hm. <laughs> Może masz.
Patrz. Patrz, jak ja biegam. No patrz! Wyjść biegać bez broni, po prostu. Jest takie głupie, gdy biegasz bez broni. Spróbuj biegać bez broni, Cody. To jest takie, no widzisz? Tak jakby było kurwa.
No kurde, walczymy przeciwko zombie. Musimy mieć kupę w majtach.
Ja tutaj będę. Avalanche, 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 mam shotgun.
Dobra. Idę już po shotguna. O, już jest. Aha, to ci automatycznie nadaje. Dobra, myślałem, że trzeba po to iść. No i co? Chodźcie teraz, zombiaki, no.
Z, z Arsenala.
Który kolejny? Który chce dostać?
To nawet nie jest dobre, to jest bardzo złe, to tylko robi czternaście.
Aha.
Ile to robi?
Z daleka nic.
Nawet to nie trafiłem.
Dobra, ale na dwa strzały idzie.
Okej, to dobrze, to dobrze akurat. Nieźle, no ale mogłoby być lepiej.
Chcę survivować dziesięć dni, Cody.
Nie wiem, czy, nie wiem, czy zdążymy.
Dostać snajperkę.
Chyba raczej nie zdążymy.
G.
Idę ci pomóc, laska.
Nam on Jo. Lisu Hajuk. No, panie, ktoś mi zablokował strzał.
Ja wiem, no lubię blokować strzały.
Dostał w twarz. Mm, what's up? What's, what's up? Cody, to fajnie, że jedziesz z, z nami na Ibizę.
Ja nie jadę.
Co?
Ja nie jadę.
A czemu nie?
No ktoś musi zostać z psami, nie?
Cody, tata ci już mówił!
Aha. Ale i, i tak nie wiem, czy... I tak raczej nie pojadę.
A, dlaczego?
Czemu we mnie strzela? Aha. Bo... Bo ja planuję jechać do Holandii z... Z, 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 z kobietą.
A.
Idę ci pomóc. Uważaj sobie plecami. Plecy masz.
Wszyscy mi blokują strzały, panie!
Wiem, mi też.
Ja będę używać ten pistolet. Ha, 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 ha. No ja w sobotę jadę rano do ten.
Aha, w sobotę. A, to w sobotę. Aha, spoko. Myślałem, że później jedziesz.
W sobotę jadę ten do tej, do, do, do ten, no, Kornwalii.
Spoko.
No i znasz, znasz, e, nie wiem, jak to się nazywa, jedziemy, nie wiem, jak to się nazywa, no ale wiesz, jak w Anglii, no to są takie, takie jakby drzwi, takie, no, naturalne drzwi, takie jakby, takie
Spoko. No. No.
nad morzem, takie, tak, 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 no.
No wiem.
No, no to idziemy tam.
Fajnie.
Arsenal.
Dawaj. Strzelać w nich.
Mm, mm, mm. Mm. Help!
Co? Co jest? O, no. Witam serdecznie z karabinkiem. Który mi podskoczy teraz, co? No chodźcie, zombiaki. Aha, następny dzień start za cztery. Aha.
Pa, jak tutaj jest barak. Zielony. O kurde, o kurde, jeden gościu poszedł do mnie.
Dobra.
Jeszcze jeden zombiak!
Dawaj go, strzelaj. Gdzie ty jesteś w ogóle? Ej. Po nim. Ej. Który następny? Ha, chodź ta, chodź ta. Come on. O Jezu, jest ten duży.
Nie, Busik jest na moim pięcie! Idzie po mnie!
Idę do ciebie. Idę do ciebie, idę do ciebie.
Idzie po mnie! Idzie po mnie!
Po mnie idzie teraz. Prawie koniec. Po nim, po nim. Taje. Dobrze. Za tobą. Dobra, po nim.
Strzelali we mnie.
Dobra. Jest dobrze. Ej, dobra, ja idę niżej.
To ja też. Kurde, o kurde, o kurde. Dlaczego ich jest jakieś pięć milion?
Ale nic nie widziałam, bo kamera mi była w rogu. A moja głowa zasłaniała.
Dobra.
Jest piętnasta. Jeszcze osiem godzin. Czekaj, ja, ja se, ja se zegarek zrobię. Zegarek. Timer. Nie, stopwatch. Reset. Gdzie ja wszedłem w ogóle? A. Kodejnka. Ej, Kodi.
Co?
Słyszę ciebie, panie Kodejnka.
Co? Halo?
Kodejnka, ledwo ciebie słyszę.
Jak to?
Ledwo ciebie słyszę.
Niemożliwe!
To weź chociaż coś powiedz normalnie.
No mówię cały czas.
Trochę, trochę cicho jest.
Dobra. Co teraz będzie?
Żadnej nowej broni. Nie mamy żadnej nowej broni.
Ty, faktycznie. Idź do góry. Idziemy do góry, idziemy do góry. Sprawdzić co, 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 co się dzieje.
A, day trzy, day pięć. W ogóle to ja mam zegarek, no i sprawdzę, ile to jest jeden dzień.
Mhm. Mhm. Aha. Dobra. Spoko.